Cześć, nazywam się Teresa Kozaczewska i witam Cię w kursie realizowanym w ramach edukacyjnej ścieżki e-learningowej Kadry Turystyczne dwa tysiące dwadzieścia pięć – Doskonalenie kompetencji przyszłości. Dzisiejsza lekcja nosi tytuł Nowe technologie na rzecz obniżenia kosztów prowadzenia działalności w branży turystycznej. W trakcie kursu przybliżę Ci temat rozwiązań mogących zredukować Twoje koszty, zoptymalizować pracę i ułatwić zarządzanie zadaniami. Pokażę Ci, jak rozwiązania omówione w ramach tego kursu pozwalają lepiej się komunikować, łatwiej wykonywać wiele czynności życia codziennego, sprawniej zarządzać firmami i zespołami. Zobaczysz, jak każde z nich przyczyniają się do pośredniego lub bezpośredniego obniżania kosztów funkcjonowania, w tym działania podmiotów gospodarczych. W wybranych częściach kursu pokażę Ci też realne przykłady wdrożenia nowych technologii w ramach Twojej firmy lub instytucji. Dla kogo jest ten kurs? Warto zaznaczyć, że aby czerpać wartość z tego kursu, nie musisz być ekspertem w dziedzinie nowych technologii. Kurs ten jest przygotowany z myślą o osobach chcących rozwijać się w branży turystycznej i rozumiejących, jak ważne jest zarządzanie kosztami przedsiębiorstwa. Zawarte w dzisiejszej części nagrania informacje przydadzą się przede wszystkim właścicielom firm, przedsiębiorstw, obiektów turystycznych czy też sprzedawcom z sektorów współpracujących z krajową branżą turystyczną. Jeżeli zaliczasz się do którejkolwiek z wyżej wymienionych grup, z pewnością znajdziesz tutaj wiele cennych informacji. Na naszych oczach kształtuje się nowy typ gospodarki opartej o rozwiązania, które kształtują procesy dotyczące nas wszystkich. Na tym etapie warto też zaznaczyć, że kurs ten nie jest w stanie wyczerpać zagadnienia nowych technologii w branży turystycznej, ponieważ jest to pojęcie zdecydowanie zbyt szerokie. Jeśli prezentowane w kolejnych lekcjach przykłady i sukcesy wdrożeniowe okażą się dla Ciebie przekonujące w tym wąskim ujęciu, rekomenduję Ci rozwijanie wiedzy na temat technologii na własną rękę w oparciu o sprawdzone źródła. Źródła wiedzy na temat technologii prezentuję w jednej z ostatnich sekcji tego kursu.
Jeśli zainteresował Cię ten materiał, to załóż darmowe konto i kontynuuj kurs na kadry turystyczne dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka p l.